Tak, idziemy i dyskretnie zajrzymy do kuchni i zobaczymy, co nasz kucharz Adaśko planuje zrobić na kolację. Oczywiście muszę tutaj się skradać do kuchni tylnymi drzwiami, żeby mnie nie złapał na gorącym uczynku, bo mnie pogoni. No i powolutku się zbliżamy do kuchni. O, musimy sprawdzić, czy tego groźnego kucharza tutaj nie ma. No nie ma, udało się. No i zajrzymy teraz do kotłów, co tutaj planuje robić. No na razie tu widzimy jeszcze po obiedzie niektóre rzeczy. No i co to może być? Co to może być z tego? Uciekam, bo mnie zaraz może nakryć i będzie ten. Jeszcze trochę zupy zostało z obiadu. Bardzo smaczna. No zresztą on wszystkie zupy robi bardzo smaczne. Tylko żeby jeszcze chciał zdradzać swoje kulinarne tajemnice. Jak to robi? Co dodaje, że one są takie, takie pyszne. No uciekam, uciekam, bo zaraz jeszcze mnie nakryje. I tak, flaki po gotowaniu poddawane są już teraz następnej obróbce. Trzeba je, to są takie, trzeba je pociąć na paseczki, a następnie będą doprawiane. Widzimy, ile tego jest. Nóż odpowiedni. No oczywiście w tym momencie Adama nie ma, bo by mi na pewno mnie tym nożem poczęstował, że mu tu zaglądam do kuchni. Ale jak widzę, ładnie to kroi. Sprawdzimy to na kolację. Oczywiście będą musiały być przyprawione. To już o składniki jego spróbuję zapytać. I tu już widzimy gotowe flaki, które za chwilę będą podane na stół.
Ruszę chochlą, kucharza nie ma, to mnie nie pogoni. Ale pychola. No oprócz flaków to jeszcze na stołach są wędliny. Także nie same flaki tylko dzisiaj będą. No i oczywiście chlebek własnej roboty. Muszę kończyć, bo kucharz wraca.